No i to jest part dwa. Dobra, chodźcie, mama. Wow, ile tu stroi kąpielowych. Nie chcę brać czapka. Nie ma takich szans. No dobrze, ten jeden... No dobrze, ten jeden raz bez czapka. Dziękuję. Ten strój. Czy może bardziej ten strój? Czy może jeszcze bardziej ten strój? Tak, wezmę ten. To to bierz ten strój. No teraz to mam taki ładny. To nie będzie, chyba się tak podoba. Jak to? Dla mnie ten. Dla mnie ten. I ładny on. I jeszcze kapelusik. No to ja sobie biorę. Hmm. To jest dla taty. Nie ma tu dla mnie stroi. Jak chcecie wejść, to najpierw trzeba iść do przebieralni. No dobra, wezmę ten. W rękawkach będziesz? Ja nie mogę. <laughs> Będziesz w rękawkach. <laughs> Idźcie. Idźcie się przebierać. Dziękujemy. Serdecznie. A my zaraz przyjdziemy.
Hania, czemu tu drzwi nie?
Ym, no dobra. Okej, idziemy się przebierać. Dziewczyny, no chodźcie. O nie, ja chcę okularki. <laughs> Już weź przestań. No dobra, to ja pierwsza. Albo nie, ktoś inny. W sumie ja mogę być. Pogram z jutra. Nie, ja. Nie chcę się ubierać sam. Chodź, mama. Chodź. Okulary mi na basenie nie są potrzebne. Hania, zasłonię cię. Czemu muszą być otwarte drzwi? Ja sobie sama poradzę. Mhm. Mhm.
I zasłoń mnie, synek. Ach, rękawki znowu. Mm. Po co on wziął zabawki? Nie wiem. Czemu wygrzebujesz? Bo nie znam. O, dobra, jest strój. Nie mogłem znaleźć stroju, no to trzeba było wygrzebać. Hehehe. No weźcie, no. Ale ja się mega dziwnie czuję. Ale jest git. Wow, to jest plus. Nie będę już z tobą zostawać tak jak kiedyś. Idźcie. Nie, chcę się tu pobawić. Nie, tu nie ma takich szans. Idziemy na inne. Mm. I już tu mnie nie wymyślaj. Stracisz. Gdzie wy się tak śpieszycie? Niestety tu chyba będziemy na razie na pierwszym piętrze, bo tu jest yoga i wy możecie się tu pobawić, bo my chcemy się trochę pobawić. Ale też tam są, tam też są. Mm, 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 mm. Mm. A, wygrałem. Ha. Ha. Okej. Dla mnie to jest za płytko. Hej! Jupi! Podbijecie sobie piłkę. No to fajne. No bo... No to nie działa.
Masz nazwę?
Halo.
Ale czemu nie ma?